Wytrwałość potrzebna jest zdecydowanie młodym mamom, a właściwie przyszłym mamom.
E, to fakt, sporo dźwigają na co dzień.
Sporo brzuszek i podwójną troskę o siebie i malucha.
Ale jak się okazuje, o siebie młode mamy potrafią dziś zadbać szczególnie dobrze.
Chodzą na fitness i organizują baby showery, czyli przyjęcia na cześć oczekiwanej pociechy.
O tym, na jakie jeszcze atrakcje mogą liczyć przyszłe mamy i o modzie na brzuszek Marta Brzegowa.
Macierzyństwo nie jest podobne do żadnego innego uczucia.
Pani Agata bardzo długo czekała na pierwsze dziecko. Teraz, gdy już jest w ciąży, chce dla siebie i dla malca wszystkiego, co najlepsze. Modnie się ubiera i regularnie uczęszcza na fitness.
Mhm. Spotykamy się z innymi kobietami, które są w ciąży, które również ćwiczą, które dbają o siebie, którym zależy na tym, żeby przede wszystkim zdrowo przez tą ciążę przejść.
Zapanowała moda na brzuszki, a wraz z nią na tak zwane zalewanie przyszłych mam prezentami, czyli baby shower po polsku.
Nie wiem, od czego zacząć, bo jest duża i jest mniejsza.
Po takiej imprezie mama może sobie skompletować e, większość wyprawki e, czy, czy akcesoriów dla niemowląt.
Narodziny dziecka, pierwsze kroki to niezapomniane chwile. Teraz przyszłe mamy coraz częściej chcą też uwieczniać pierwsze dziewięć miesięcy.
Przyszłe mamy coraz częściej decydują się na profesjonalne sesje zdjęciowe. Bardziej odważne mamy robią gipsowe odlewy brzuszków, a wszystko po to, by uwiecznić te najpiękniejsze chwile w życiu każdej kobiety.
Ewa Gryziak za pomocą gipsowych plastrów utrwala na długie lata wspomnienia z okresu ciąży.
Zainteresowanie jest coraz większe. Głównie dzięki imprezom baby shower, które są ostatnio bardzo modne wśród Polek, Polek w ciąży.
Agata Szczerbetka dobrze wie, że to ostatnie chwile, kiedy może sobie pozwolić na spotkanie z przyjaciółmi.
To jest taki ostatni moment, kiedy jeszcze jestem sama, <laughs> bo za chwilę wpadnę w pieluchy, wpadnę w te wszystkie um, obowiązki mamy i nie będzie już czasu na takie spotkania.
Młode, zapracowane kobiety coraz częściej decydują się tylko na jedno dziecko. Okres dziewięciu miesięcy mija szybko, dlatego warto cieszyć się każdą chwilą. Marta Brzegowa, Puls Raport.
Ach, pomysłową mamą być.
Baby shower.